Wyrusz na kolejną przygodę na Dzikim Zachodzie z szeryfem Borysem. Rozdział pierwszy. Zasadzka w wąwozie. A więc nazywasz się Cliff Redtail, co? Ciekawe, czy to twoje prawdziwe imię, burknął szeryf Borys. Bizon o rogach tak szerokich jak zachodnie niebo, patrząc surowo na skutego kojota jadącego obok na koniu. Brygadzista uniósł brwi i uśmiechnął się krzywo, tak jakby znał żart, którego nikt inny nie rozumiał. Dla ciebie, szeryfie, to i tak bez znaczenia. W twoich oczach jestem tylko kolejnym bandziorem. Kompan Borysa, jeż Billy, popatrzył z ukosa na więźnia. Mam nadzieję, że cela w Blackwater będzie spełniała twoje standardy wygody. Mruknął zaczepnie. Parskanie koni rozbrzmiewało pośród spalonych słońcem skał. Wjechali w długi, kręty wąwóz, gdzie echo odbijało się od każdej ściany, jak duchy dawnych poszukiwaczy przygód. Słońce prażyło ich grzbiety tak mocno, że nawet jaszczurki chowały się pod kamienie. Wiał ledwie wyczuwalny wietrzyk niosący zapach kurzu i niebezpieczeństwa. Nagle zapadła cisza. Nie taka zwyczajna, codzienna, tylko ta gęsta, kiedy nawet muchy przestają bzyczeć. Borys zmarszczył brwi i zatrzymał konia. Coś mi tu nie gra. Jego nos, zawsze niezawodny, poczuł zapach potu, metalu i złych zamiarów. Bizon rozejrzał się po okolicy. Spojrzał w górę i zobaczył błysk światła odbity od długiej, stalowej lufy karabinu. Billy, z koni, kryj się za osłonę! Ryknął. Ale nie zdążyli. Strzały posypały się na nich ze szczytu wąwozu. Kule świszczały jak rozwścieczone szerszenie. Kamienie pękały, posyłając ostre odłamki w powietrze. Borys skoczył za wielki głaz, osłaniając Billiego szeroką sylwetką. A mają nad nami przewagę terenu, zawołał Billy, drżąc łapkami. Nie mamy szans, jeśli zostaniemy na dole. Borys ostrożnie wychylił się i rozejrzał. W tym samym momencie jedna z kul ścięła mu kapelusz, który spadł do piachu jak ususzony liść. O nie, teraz się naprawdę zdenerwowałem, powiedział, a w jego oczach pojawiła się zadziorna iskra. Rozejrzał się, analizując każdy szczegół, aż w końcu jego wzrok padł na Yuki zawieszony na koniu.
Podkradł się do niego i wyciągnął coś, co w słońcu wyglądało jak małe czerwone patyki. Dynamit! A Billy, czas się znowu wykazać! Borys pokazał mu wiązkę patyków z pobłyskującymi lądami. Ja narobię zamieszania i trochę kurzu, a ty wykorzystasz moment i wejdziesz na zbocze, okrążając ich z tyłu. Jesteś mniejszy, masz większą szansę, że cię nie zauważą. Jeż przełknął ślinę, jakby próbował oddalić od siebie cały strach. Jasne, szeryfie, zrobię co w mojej mocy. Borys podpalił lont i rzucił dynamit w stronę skał. Echo niosło huk daleko po preriach, a powietrze wypełniło się pyłem tak gęstym, że można było go kroić nożem. W tym czasie Billy biegiem, a raczej na czworaka, ruszył w górę. Skakał pomiędzy kamieniami, przyciskał brzuch do ziemi, wstrzymywał oddech. I gdy już prawie udało mu się obejść napastników, to kapryśny los dał o sobie znać. Pod jego łapami obsunął się żwir. Kamienie posypały się w dół wąwozu. Jeden z bandytów krzyknął: Próbują nas okrążyć, chodu! W mgnieniu oka konie uniosły tumany kurzu. Bandyci rzucili się do ucieczki, nie czekając na wynik walki. Po chwili pył opadł, a napastnicy rozpłynęli się wraz z nim. Billy, czerwony ze wstydu, zszedł powoli do szeryfa. Przepraszam, szeryfie, zepsułem wszystko, powiedział cicho i spuścił głowę. Borys położył mu ogromne, ciepłe kopyto na ramieniu i uśmiechnął się dobrotliwie. Wręcz przeciwnie, partnerze. Dzięki tobie uciekli. Gdyby zostali, mogłoby się to skończyć dużo gorzej. Jeż podniósł wzrok, a w jego oczach pojawił się cień ulgi. Szeryf podszedł teraz do kojota. Spojrzał prosto w jego wytrzeszczone oczy i powiedział głosem, przy którym nawet burza woli siedzieć cicho. Musisz być dla kogoś naprawdę cenny, skoro próbowali cię tak szybko odbić. Cliff milczał, ale kącik jego pyska drgnął nerwowo. Borys podniósł swój przedziurawiony kapelusz i ruszył dalej w stronę Blackwater, bo choć strzały ucichły, przygoda dopiero się zaczynała. Rozdział drugi. As w rękawie. Gdy purpurowy zachód ustępował gwiazdom, szeryf Borys, Billy i zakuty Cliff Redtail wreszcie dotarli do Blackwater.
Ulice miasteczka były puste, a okna pozamykane. Jakby wiatr niósł tu wieść o kłopotach szybciej niż kowboje na mustangach. Jedynie szyld nad salonem bawoła Maka skrzypiał posępnie, kołysany nocnym powiewem. Nie zawsze, gdy zrobi się coś dobrego, czekają fanfary i nagrody. Czasem po prostu życie toczy się dalej, szepnął Billy, oglądając się nerwowo na każdą stronę. Borys uśmiechnął się pod wąsem. Najważniejsze, że ludzie mogą spać spokojnie, partnerze. Ruszyli w stronę biura szeryfa, miejsca, gdzie grzech i prawda spotykają się twarzą w twarz. Po chwili Cliff siedział już za kratami, a Borys opadł ciężko na krzesło. Cała ta wyprawa i siedzenie w zamknięciu ostro dały mu się we znaki. Powiedz mi, Cliff, zaczął spokojnie, ale jego głos był twardy jak skała. Z czyjego polecenia robisz tak okropne rzeczy? Kojot szturchnął palcem zardzewiałą misę z wodą i wzruszył ramionami. Nie wiem, o czym mówisz, szeryfie. Jestem tylko zwykłym poszukiwaczem skarbów. Nie zrobiłem nic złego. No chyba że głód przygód jest u nas karany. Uśmiechnął się cwaniacko, jakby siedzenie w celi było ledwie przerwą na przekąskę. Borys wiedział, że musi podejść do niego inaczej, żeby rozplątać mu język. Może samotność nauczy cię mówić prawdę. Będziesz miał dużo czasu, by przemyśleć swoją tragiczną sytuację. Zasuwając kraty, spojrzał na niego ostatni raz, niczym rewolwerowiec czekający na drobny ruch przeciwnika. Trzy dni przeleciały leniwie, jak stado krów sunących po prerii. Cliff nadal trwał w milczeniu. Czuł się, jakby był na przymusowych wakacjach. Spał, gapił się w sufit, czasem nucił coś pod nosem, ale Borys się nie spieszył. On wiedział, jak długo trzeba czekać, by lód pękł. W trzecią noc, gdy księżyc zawisł wysoko, niczym srebrna moneta rzucona przez niebo, szeryf z trzaskiem otworzył drzwi do celi. Wstawaj, Redtail, mamy do pogadania. Wystraszony kojot zerwał się z pryczy, a jego oczy były pełne złości na to, że ktoś przerwał mu sen. W pokoju przesłuchań czekał mały stół.
Lampa i Billy. No to co? Nadal będziesz się upierał, że jesteś niewinny? Spytał Bizon, splatając ręce na piersi. Ależ oczywiście. Od trzech dni nic się nie zmieniło w tej kwestii. Nadal nie wiem, za co zostałem zatrzymany, syknął Cliff. Nie ma przecież na mnie żadnych dowodów. Wtedy Borys uderzył dłońmi o blat, aż kurz podskoczył jak wystraszone króliki. Nie byłbym tego taki pewien. Sięgnął do szuflady i wyciągnął gruby plik listów związanych sznurkiem. Kiedy położył je na stole, oczy Cliffa rozszerzyły się tak szeroko, że można by w nich zmieścić cały dziki zachód. To list adresowany do ciebie, Cliff, powiedział szeryf spokojnie, ale każde słowo było jak uderzenie młotem. Posłuchaj, co tu mamy. Bizon odchrząknął i zaczął czytać. Wmawiaj robotnikom, że mają szukać srebra. Toksyny z wydobycia ładujecie na beczki i wylewacie do rzeki. Indianie nie będą mieli wyjścia. Choroba zmusi ich do opuszczenia ziemi. Wtedy przejmiesz teren bez walki. Twój wierny powiernik. Billy wytrzeszczył oczy. A więc to wy wylewaliście truciznę do rzeki. Pisnął oburzony. Cliff odsunął się na krześle, a po jego skroni zaczęły spływać krople perlistego potu, jakby nagle ktoś podkręcił temperaturę w pomieszczeniu. Ja, to nie tak, zaczął niewyraźnie. Ja tylko wykonywałem rozkazy. Nie chciałem nikogo skrzywdzić. Ja naprawdę nie miałem wyjścia. Borys pochylił się nad stołem tak blisko, że ich nosy niemal się zetknęły. Powiem ci, jak wygląda twoja sytuacja. Trzymałeś pieczę nad nielegalnym wydobyciem w dawno zamkniętej kopalni. Wylewałeś toksyny do rzeki, niszcząc naturę i zagrażając zdrowiu Indian. Więziłeś bezpodstawnie stróża prawa, a w dodatku mam niezbity dowód na twoje prawdziwe złe intencje. Dalej chcesz się bawić w króla ciszy? Czy może porozmawiamy o tym, jak zrobić, byś nie trafił na resztę życia do więzienia? Kojot nerwowo zacisnął pięści. W jego oczach pojawił się strach. Prawdziwy, szczery strach. Nic nie rozumiesz, ja naprawdę nie mogę, wyszeptał, a jego głos był chwiejny, jak źdźbło trawy na wietrze.
Jeśli powiem, to i tak nie pożyję długo na wolności. Więc chyba wolę już trafić za kratki, szeryfie. Zapadła głęboka cisza, w której dało się jedynie słyszeć bzyczenie komara. Borys uśmiechnął się krótko. Czuł, że go złamał. Tylko jeszcze nie całkiem. Dobrze, Cliff. Masz czas do jutra, by sobie to przemyśleć. Ale pamiętaj, że ja nie zapominam kłamstw. Szeryf odprowadził więźnia z powrotem do celi. Gdy zamykał kratę, kojot opuścił głowę. Jakby po raz pierwszy zrozumiał, w jak beznadziejnej sytuacji się znalazł. Tej nocy zarówno Borys, jak i Billy długo nie mogli zasnąć. Czuli, że za Cliffem stoi ktoś o wiele groźniejszy. Ktoś z planem czarnym jak smoła. I ten ktoś jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Rozdział trzeci. Prawo ponad wszystko. O poranku biuro szeryfa w Blackwater pachniało świeżą kawą i kurzem, który osiadał na starych mapach i gwieździe Borysa. Bizon siedział nad papierami, pisząc raport o tym, co wydarzyło się w kopalni. Cały czas myślał nad planem kolejnego przesłuchania Cliffa Redtaila. Czuł, że prawda jest tuż za rogiem. Nagle drzwi otworzyły się z hukiem, aż dzwonek nad wejściem zapiszczał w panice. Do środka niczym błyskawica wleciał jeż Billy, zsiajany, roztrzęsiony, a w łapie ściskał pognieciony telegram. Szeryfie, mam pilną wiadomość! Sapnął, próbując złapać oddech. To z biura stanowego, od marszala Glovera z Silverstone. Borys odłożył pióro i wziął kartkę do ręki. Czytał powoli, ale z każdym słowem jego brew unosiła się coraz wyżej, a serce stawało się ciężkie jak kowadło w kuźni. Po chwili opuścił telegram na blat z rezygnacją w oczach. Na mocy decyzji marszala Glovera przeczytał głosem, który brzmiał jak grzmot zwiastujący burzę. Więzień Cliff Redtail ma zostać natychmiast zwolniony z powodu braku jednoznacznych dowodów oraz nieprawidłowości w zatrzymaniu. W pokoju zapadła cisza tak głęboka, że aż zegar bał się tykać. Billy patrzył na Bisona szeroko otwartymi oczami. To jakiś żart? Szeryfie, przecież ten typ jest winny. To bandzior. Obaj widzieliśmy, co zrobił.
I mamy list, który to potwierdza. To twardy dowód w tej sprawie. Borys zacisnął zęby, a jego oczy zdradzały wściekłość, której starał się nie wypuścić na wolność. Ale kiedy spojrzał na błyszczącą gwiazdę na piersi, westchnął ciężko. Wiem, Billy, powiedział spokojnie, choć w środku szalało tornado. Ale prawo to prawo. Czasem bywa krzywe jak końska podkowa, ale dopóki noszę tę gwiazdę, muszę za nim iść. Nawet jeśli serce krzyczy co innego. Podszedł do okna i spojrzał w dal, tam, gdzie preria spotyka niebo. Cisza mówiła więcej niż tysiąc słów. Jeśli baron potrafi wpływać na marszala, mruknął pod nosem. To znaczy, że jego macki sięgają dużo wyżej niż myślałem, a z takim przeciwnikiem jeszcze nie mieliśmy do czynienia. Billy dotknął jego ramienia. I co teraz zrobimy, szeryfie? Nie możemy przecież tak o wypuścić tego bandyty. Borys odwrócił się i uśmiechnął tym spokojnym, zimnym uśmiechem, który zwiastował, że w jego głowie zazębia się plan. Osobiście przedstawimy marszalowi wszystkie fakty. I skoro tak bardzo chce, to oddamy mu więźnia. Niech sam spojrzy prawdzie w oczy. Wziął kapelusz z wieszaka i strzepnął z niego ostatnie drobinki kurzu. Szykuj się, partnerze. Jutro o świcie ruszamy do Silverstone. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.